Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj w Krynicy wydaje się dwa ważne wydarzenia. Z jednej strony spotkanie robocze przedstawicieli zarządu spółki Igrzyska Europejskie dwa tysiące dwadzieścia trzy z władzami miasta Krynica, na którym omówiono szereg, szereg szczegółów związanych z realizacją tego ogromnego przedsięwzięcia, jakim są Igrzyska Europejskie w następnym roku, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale o tym spotkaniu powie pan burmistrz, którego poproszę o wypowiedź. Natomiast, szanowni państwo, no, spotykamy się dzisiaj w Krynicy, w miejscu szczególnym, perła polskich uzdrowisk, ale też współorganizator Igrzysk Europejskich w kolejnym roku w kilku dyscyplinach. Mówię, że spotykamy się w szczególnym okresie, ponieważ no, w najbliższym czasie, dokładnie we wtorek o godzinie piętnastej trzydzieści w obecności pana premiera Mateusza Morawieckiego w siedzibie Polskiego Komitetu Olimpijskiego podpiszemy ten ostatni, najważniejszy dokument związany z organizacją igrzysk, czyli umowę Host City. Ta umowa zostanie podpisana przez wszystkich interesariuszy, czyli przez przedstawicieli miasta Krakowa, pana prezydenta, marszałka województwa, pana prezesa Polskiego Komitetu Olimpijskiego, pana ministra Kamila Bortniczuka, również przez no, najwyższe przedstawicielstwo Europejskiego Stowarzyszenia Komitetów Olimpijskich, czyli przez samego pana prezydenta. Tym samym zamkniemy już wszelkie rozważania na ten temat, co, jak robimy, kiedy robimy, ponieważ umowa Host City, co prawda ona nie decyduje o tym, błędnie to było interpretowane, że nagle Kraków i Małopolska staje się organizatorami, tylko ta umowa dotyczy sposobu zorganizowania i przebiegu samych Igrzysk Europejskich. Natomiast my, jak zresztą kilkakrotnie już przecież informowałem media, przygotowujemy się od ponad półtora roku. Grupa ekspertów, specjalistów wybitnej klasy pod przewodnictwem pana Michała Langera, obecnego wiceprezesa spółki Igrzyska, pracowała nad szeregiem różnych przedsięwzięć związanych z realizacją tego, no, muszę to podkreślić, największego wydarzenia sportowego w świecie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a w historii Europy największego wydarzenia multidyscyplinarnego, którego do tej pory jeszcze nigdy nie było. Były wielkie wydarzenia typu olimpiada, ale to jest zupełnie inna, inne, inne wydarzenie organizowane przez Międzynarodowy Komitet Olimpijski. Były Mistrzostwa Świata w różnych dyscyplinach, ale tak jak mówię, no, multidyscyplinarne wydarzenie do tej pory największe w kraju Unii Europejskiej, ale oczywiście uczestnikami będą przedstawicielstwa wszystkich krajów europejskich, czyli pięćdziesiąt reprezentacji większych, mniejszych, bo to zależy od, od potencjału sportowego danego kraju. Dla mnie to jest ogromna satysfakcja, że w Krynicy część dyscyplin będzie rozgrywanych, między innymi tutaj w hali lodowej, która będzie poddana w tej chwili remontowi i modernizacji, ale też w różnych innych miejscach. Jeżeli Państwo będziecie oczekiwać bardziej szczegółowej odpowiedzi, to ja ją udzielę. Ogólnie rzecz ujmując, Krynica z tych wszystkich uzgodnień, które do tej pory poczyniliśmy, zyska około pięćdziesięciu pięciu milionów złotych na różnego rodzaju przedsięwzięcia, między innymi właśnie modernizacja hali lodowej, ale też zorganizowanie, przygotowanie tras rowerowych na Górze Parkowej, ale też tras biegowych, ponieważ tam będą również biegi górskie rozgrywane, nie tylko oczywiście na Górze Parkowej, bo też w innych pięknych miejscach naszych, naszych gór. Również na Krynickim Deptaku będą, będą rozgrywane inne jeszcze dyscypliny. Także będzie się, proszę Państwa, działo na przełomie czerwca i lipca w Krynicy. Oczywiście z tego się bardzo, bardzo cieszymy. Bardzo liczę na taką owocną współpracę z panem burmistrzem jak do tej pory. Przyznam się szczerze, że jakby taka wzajemna współpraca i lojalne zachowanie w stosunku do siebie, mam nadzieję, że pan burmistrz to potwierdzi w swojej wypowiedzi, stanowi pewną wartość dodaną, synergię, o którą ja ciągle zabiegam w realizowaniu też różnych innych zadań z różnych obszarów życia publicznego, ponieważ uważam, że we wspólnym działaniu, w zgodzie właśnie można tą wartość dodaną uzyskać i tym samym za podobne środki finansowe po prostu zrobić trochę więcej. Dotarł do nas pan prezes Michał Langer. Panie prezesie, zapraszamy tutaj.
Jak trzeba będzie, jak trzeba będzie o szczegółach informować, to marszałek się usunie na bok, pan będzie, pan będzie tutaj przedstawiał wszystkie rzeczy. Mówiłem już, że pan Michał Langer jest tym człowiekiem, który przewodził zespołowi ekspertów od ponad półtora roku, panie, panie prezesie?
Już prawie dwa lata już.
No już widzicie, nawet ja już straciłem rachubę czasu. Blisko dwa lata, więc to nie jest tak, szanowni państwo, że, że my dopiero teraz przystępujemy do organizacji igrzysk, bo w takiej sytuacji by nikt nie zdążył ich przygotować. Te prace już trwają blisko dwa lata, natomiast w tej chwili praktycznie przejdziemy już do tej części czysto operacyjnej, czyli same konkrety wspólnie z przedstawicielami miast partnerskich, czyli miasta Tarnowa, miasta Krynicy Zdrój, ale też miasta Zakopanego. Być może, że jeszcze będą inne, będzie jeszcze jedno inne miasto, ale to rozstrzygniemy, <coughs> przepraszam bardzo, w późniejszym terminie. Może taką dodatkową, ciekawą informacją będzie to, że jeżeli wszystko pójdzie tak, jak my to planujemy, to Igrzyska Europejskie będą rozgrywały się na terenie czterech województw. To jest taka całkowita nowość, bo do tej pory były takie informacje przekazywane, że na pewno drużynowe Mistrzostwa Europy w lekkiej atletyce będą rozgrywane na terytorium regionu śląskiego, województwa śląskiego, z prostej przyczyny, no po prostu tam jest Narodowy Stadion Lekkoatletyczny, już z pełnym tytułem Narodowy Stadion Lekkoatletyczny. Przepiękny stadion, Państwo przecież go znacie, bo polska reprezentacja, szczególnie w piłce nożnej, tam zawsze odnosi ogromne sukcesy. Ale też wszystko na to wskazuje, że zawody w strzelectwie będą rozgrywane na Dolnym Śląsku, we Wrocławiu, ponieważ tam jest wysokiej klasy obiekt sportowy do rozgrywania tego rodzaju dyscypliny. Natomiast pływanie, skoki do wody najprawdopodobniej w Podkarpaciu, czy na Podkarpaciu, w Rzeszowie, ponieważ tam już w zasadzie trwają końcowe prace nad oddaniem do użytku dużego kompleksu sportowego związanego właśnie ze sportami, ze sportami wodnymi. Te dyscypliny trzy w umowie Host City, one będą oczywiście wymienione, ale z zastrzeżeniem, że do nich będzie konieczne przygotowanie dodatkowych umów właśnie między spółką, którą reprezentuje pan Michał, pan prezes Michał Langer, a konkretnymi spółkami lub instytucjami, które będą realizowały te zadania w tych województwach, o których mówiłem, czyli Dolny Śląsk, Podkarpacie i, i Śląsk.